Jak człowiek ma imieniny, to dostaje różne prezenty. Właśnie otrzymałem książkę Tadeusza Różewicza Wybór poezji, wydany w Bibliotece Narodowej Zakładu Ossolińskich. I zobaczyłem, że ten, od którego dostałem w prezencie, jest autorem wyboru i jest autorem wstępu. To jest profesor Andrzej Skrendo, prorektor Uniwersytetu Szczecińskiego do spraw nauki. I bardzo się ucieszyłem. To jest sążnisty wstęp, mający kilkadziesiąt stron. Ja bardzo lubię Różewicza i będę za chwilę oddawał się lekturze tej poezji i też chcę z uwagą przeczytać ten naukowy, ale też literacki wstęp. I to są takie książki czy takie prezenty, które człowiekowi stwarzają olbrzymią satysfakcję, dlatego że dzisiaj człowiek, który jest inteligentem, którego nauczono czytać, powinien korzystać z tej umiejętności. A z drugiej strony Różewicz Tadeusz należy do największych polskich poetów drugiej połowy XX wieku, początku XXI wieku i warto jak gdyby wchodzić w taką poezję. Stąd się bardzo cieszę, że profesor Skrendo, który jest specjalistą od Różewicza, jest naszym tutaj dominikańskim sąsiadem, bo rektorat uniwersytetu znajduje się blisko, że właśnie wpadł na taki pomysł, żeby właśnie jako prezent na imieniny przynieść dzieło swojej pracy, tak? Dlatego o tym mówię, dlatego to polecam, to wielka seria Biblioteki Narodowej, ten wybór Tadeusza Różewicza poezji.